Cześć, siemanko, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie pokazane, jak możemy sobie zaprogramować, że samochód nam pracuje i możemy sobie go zamknąć na zapalonym silniku, więc jak ktoś idzie do sklepu, czy tam ktoś pisał, że idzie do przedszkola i chciałby sobie zostawić samochód odpalony i zamknąć, więc Wam pokażę, jak to zrobić. Klikamy sobie zapłon. Kosteczkę mamy oczywiście włożoną w gniazdku. Wchodzimy sobie na CarScannera, dajemy połącz i dajemy sobie kodowanie i obsługa. Akceptujemy warunki oczywiście. I dużo osób do mnie pisze, bo jest dużo nowych użytkowników, więc jak ktoś pierwszy raz sobie koduje, więc proszę sobie zrobić pierw kopię zapasową i dopiero coś można kodować. Wcześniej nie kodujemy nic. Wchodzimy sobie w dział drzwi, ryglowanie i odblokowywanie i mamy tutaj taką opcję jak zamykanie, otwieranie z pęku kluczy działającego samochodu. Dajemy tutaj i dajemy sobie aktywne. I nam się wtedy koduje. Wam pokażę. Mamy wartość zaakceptowaną. Telefon sobie odkładam. Zapalamy samochód. Samochód nam zapalił. Wysiadamy. Klikamy. Samochód zamknięty, silnik pracuje. Kluczyk mamy tutaj. Można tak otworzyć. Można zamknąć. Możemy klamkę dopnąć i nam się odblokuje. Więc dajcie znać, czy ktoś sobie to kodował, czy Wam to działa. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.